Polski lekko opancerzony transporter opancerzony A M Z Tur sześć. Tu może zacznę od tego, że oczywiście nie jest to pojazd, który jest użytkowany na przykład przez nasze wojsko, tylko jest to pojazd, który jest użytkowany przez naszą policję, przez te no, bardziej specjalistyczne jednostki naszej policji, które jednak wykonują zadania, w przypadku których pojazd już ważący nawet piętnaście ton, opancerzony z pewnym poziomem odporności na przykład na miny, jest potrzebny. I to jest pojazd, który jest bardzo ciekawy, ponieważ został stworzony wraz z policją. Można powiedzieć, że tutaj po prostu wykonywano założenia, jakie nakładała ta policja, ale ta współpraca była o wiele głębsza. Po prostu stworzono pojazd w dużym stopniu przystosowany do tych zadań, jakie miały być wykonywane w tych jednostkach. Szkoda, że tego typu pojazdy nie trafiły na przykład do Straży Granicznej, do której teraz na przykład strzela się z kusz i niestety te pojazdy, które oni posiadają, są no, niewystarczająco mm, opancerzone. Tu już mówimy o takim poziomie zagrożenia, jak na przykład dzisiejszy bohater Tur sześć. No ale przejdźmy do tego pojazdu. Zanim to zrobię, zapraszam na dzisiejszego live'a o dwudziestej pierwszej, czyli piątek dwudziesta pierwsza, do wsparcia kanału, czy to poprzez Patronite'a, czy to poprzez postawienie symbolicznej kawy. Przejdźmy do tego, że Tur sześć jest to pojazd, który jest dosadzony na podwoziu ciężarowego samochodu M A N T G M, dwuosiowego z napędem na cztery koła, cztery razy cztery. Więc tutaj podwozie pochodzi z manowskiej ciężarówki, terenowej ciężarówki, jak zwał, tak zwał, a reszta to po prostu produkt firmy A M Z Kutno oraz firmy Koncept. Jakoś ostatnio dużo tych materiałów o pojazdach z Kutna, no ale tak jakoś wyszło. Jest to pojazd dosyć duży. Trzeba pamiętać, że ma on sześć metrów pięćdziesiąt osiem centymetrów długości, dwa metry pięćdziesiąt sześć centymetrów szerokości i dwa metry osiemdziesiąt pięć centymetrów wysokości. Więc to już jest taka no, ciężarówka, tak to ujmijmy, i waży jedenaście ton siedemset kilogramów. Masa własna Tura szóstki to jedenaście ton siedemset kilogramów. Za napęd odpowiada oczywiście silnik wysokoprężny sześć dziewięć dziesiątych litra, trzysta dwadzieścia siedem koni mechanicznych, automatyczna skrzynia biegów. Tutaj silnik, skrzynia biegów, tego typu podzespoły oczywiście podchodzą z tego podwozia, z podwozia, które zostało wykorzystane przy produkcji tego samochodu. I może jeszcze powiem, że początkowo chciano, żeby to był pojazd oparty na Fordzie, na Fordzie F pięćset pięćdziesiąt, tylko gdy okazało się, że no jednak spełnienie tych norm dotyczących bezpieczeństwa, czyli opancerzenie, Opancerzenie na wystarczającym poziomie wyznaczonym przez policję, czyli tutaj mamy ochronę balistyczną na poziomie drugim według Stanag czterdzieści pięć sześćdziesiąt dziewięć. Naprawdę kiedyś zrobię materiał o tych Stanagach. No i może nawet podejściu do spełniania tych wymagań. Tutaj jest akurat spoko, ale niektóre firmy zagraniczne potrafią tu mieć z tym problemy oraz ochronność przeciwko minom. Tutaj na poziomie pierwszym, więc może się wydawać, że takie wymagania dosyć trudne, dosyć takie restrykcyjne, jeśli chodzi o pojazdy policyjne, no ale takie było zapotrzebowanie. One miały być używane w przypadku tych akcji najniebezpieczniejszych. I ta wspomniana konstrukcja, która była początkowo planowana, oparta na Fordzie, okazała się ograniczona przez masę. Jednak tam, żeby osiągnąć tą odpowiednią ochronę, no nie udało się zmieścić w limitach masy, które było oferowane przez tamto podwozie fordowskie. Tutaj pamiętajmy, że ta maksymalna masa, czy też dopuszczalna masa całkowita, wynosi już piętnaście ton. Więc jest to naprawdę bardzo dużo. Tutaj mamy takie coś, że dwa z tych ośmiu dostarczonych turów szóstek mają platformy szturmowe, które ważą ponad dwie tony. Więc gdy mamy pojazd ważący jedenaście siedemset, to jest masa własna, a gdy dodamy wszystkie inne elementy, to ta masa rzeczywista już wynosi tonę więcej i dodamy do tego ponad dwie tony tej platformy szturmowej, to już mamy piętnaście ton. Więc masa jest naprawdę duża, no ale takie były wymagania. Spokojnie piętnaście ton, cztery razy cztery to może się niektórym wydawać, że w terenie on nie będzie sobie radził tak dobrze, tylko że to nie jest pojazd, który ma być jakoś super ekstra w tych warunkach terenowych sprawdzającym się pojazdem. On ma mieć pewien dosyć wysoki poziom dzielności terenowej, tylko że to nie jest pojazd, który z założenia ma operować w tych warunkach cały czas w ciężkim terenie. Tutaj mógłby ktoś zadać pytanie, ok, ale można by było go zrobić oczywiście niższego, pozbawionego w ogóle tych możliwości terenowych. Pamiętajmy, że on ma być wykorzystywany w akcjach na przykład antyterrorystycznych przy zatrzymywaniu tych najgroźniejszych przestępców. No i taki tur niekiedy musi się znaleźć w miejscu, w które musi wjechać i z niego wyjechać, w tym w takim lżejszym terenie. Wracając do samego, wracając do samego pojazdu, oczywiście tutaj mamy różne wersje, jeśli chodzi o ilość miejsc w środku. Taką podstawową wersją jest wersja, gdzie mamy kierowcę i dziewięciu pasażerów. I to jest taka podstawowa wersja, jeśli chodzi o taką wersję bardziej specjalistyczną. Natomiast w wersji takiej dla policji, czyli w tej wersji, której zakupiono osiem sztuk, są to pojazdy, które mają kierowcę, dowódcę i jeszcze sześć osób, sześciu kontrterrorystów. Więc tutaj tych osób jest osiem. Tak jak wspomniałem, te tury szóstki mogą być wyposażone w platformy szturmowe. To było jedną z tych wymaganych opcji. Z tych ośmiu wszystkie mają możliwość zamontowania tego oprzyrządowania, ale z tego, co się dowiedziałem, tylko na dwóch jest to zamontowane od razu. To są takie platformy szturmowe, które mogą się podnieść na wysokość sześciu i pół metrów. Do tego dochodzą drabiny, są do tego specjalne podesty, które mogą być osłonięte osłonami balistycznymi, tak żeby ten ostrzał jednak był mniej groźny. I służy to oczywiście do przeprowadzania szturmów, na przykład żeby kogoś zaatakować, uderzyć na kogoś z większej wysokości. Coś, co się wydaje takie dosyć niepotrzebne, przecież możemy podstawić drabinę, no ale nie zawsze jest to możliwe. No i podstawianie drabiny, kiedy ktoś do nas strzela, no też nie jest opcją zbyt przyjemną. I jak widać, tu wiele osób jest zaskoczonych, że nasza policja dysponuje takimi pojazdami, które wydają się bardziej przydatne na przykład dla wojska, że te wszystkie możliwości, ochrona balistyczna, ochrona przeciwminowa, to już są rzeczy, które powodowałyby, że tego typu pojazd lepiej sprawdziłby się w wojsku. No tutaj należy powiedzieć, że policja niekiedy wykonuje również zadania, w przypadku których taka osłona, taki poziom ochrony jest potrzebny, a w wojsku tego typu pojazd z takimi parametrami to oczywiście pojazd, który nie mógłby się za bardzo zbliżać do linii, do frontu, czy jakbyśmy to nie nazwali, linii styczności, ponieważ ta ochrona jest niewystarczająca. I tak wiem, że nasze B W P jedynki no, mają jeszcze gorzej, no ale tutaj musimy o tym wiedzieć, że we współczesnym takim postrzeganiu ochrony bezpieczeństwa, jakie zapewniają pojazdy, to tutaj już tur sześć zbyt blisko tego frontu nie mógłby się zbliżać. Chociaż gdy widzimy to, co się dzieje za naszą wschodnią granicą, ale to nie jest tam robione, bo tak jest dobrze, tam jest to wykonywane, to znaczy używanie pojazdów o wiele słabiej opancerzonych niż na przykład tur sześć. Tam używa się ich blisko, czy też raczej już w walce bezpośredniej, no ponieważ nie ma innego wyjścia. A tur sześć po prostu jest pojazdem, który spełnia te wymagania policji, które mają, który ma zapewniać im jak najwyższy poziom ochrony przy tych zadaniach najniebezpieczniejszych, przy tych zadaniach, które jednak już są niestety bardzo niebezpieczne i te zagrożenia ze strony przestępców, przeciwnika są na tyle duże, że tu już lekki pojazd opancerzony musi być używany. Na początku powiedziałem, że tego typu pojazdy powinny być również używane przez naszą Straż Graniczną i oczywiście jest to prawda, ponieważ ta nasza Straż Graniczna niestety coraz częściej jest, nie powiem ostrzeliwana, żeby to źle nie zabrzmiało, no ale do takich przypadków już doszło, no i może się wydawać, że strzał z kuszy nic nie zrobi, no ale strzał z kuszy, który przebija drzwi z jednej i z drugiej strony, no to gdyby tam akurat ktoś siedział, no to by było po nim. A jak do tej pory Straż Graniczna po prostu używa samochodów takich zwykłych, terenowych, normalnych samochodów. I jednak tego typu konstrukcje by się tam jak najbardziej przydały. Tam nie wiadomo, co na tej granicy jeszcze się wydarzy i nie wiadomo, jaki poziom ochrony będzie poziomem wystarczającym. Dlatego chyba te tury szóstki również tam się znalazły. Tylko pamiętajmy, mówimy o ośmiu egzemplarzach. Pamiętajmy, że to jest jednak liczba niewystarczająca i na przykład taki Tur sześć, który, czy inny pojazd tego typu, to nie chodzi o to, żebym wam reklamował, reklamował coś, za co mi nikt nie płaci i nie ma takiej potrzeby chyba, chociaż by się przydało, żeby no, bardziej ten nasz przemysł się reklamował. Chodzi o to, że pojazd tego typu, czy to będzie Tur sześć, czy cokolwiek innego, fajnie gdyby znalazł się w naszej Straży Granicznej. Tutaj to wyposażenie mogłoby być troszkę inne, na przykład zamiast tej opcji rampy szturmowej mogłyby się pojawić na przykład przyrządy obserwacyjne, kamery termalne, kamery światła widzialnego, jakieś czujniki i tego typu pojazdy naprawdę by się tam świetnie sprawdziły. Niestety czasy są jakie są, no i nawet policja, <laughs> nawet Straż Graniczna musi mieć lekkie, opancerzone transportery. Tak to już wygląda i najprawdopodobniej to zapotrzebowanie w przyszłości będzie się jeszcze zwiększało, zwielokrotniało. A my mówimy tylko o ośmiu sztukach. Szkoda, miejmy nadzieję, że ta ilość się zwiększy, nie tyle w policji, co na przykład w Straży Granicznej. Niekoniecznie musi być to Tur sześć, może to być też inny pojazd, ale tego typu. Zapewniający wyższy poziom ochrony, zapewniający bezpieczeństwo na odpowiednim poziomie i można go używać w wielu zadaniach, gdzie użycie takiego zwykłego środka transportu jednak wiąże się z tym, że no, możemy zostać ostrzelani, może dojść do niestety niefajnych sytuacji. Więc widzicie, zacząłem od Tura sześć, a przeszłem do tego, co potrzebuje nasza Straż Graniczna. Nie mówię, że nasze wojsko nie potrzebuje tego typu pojazdów, czyli lekko opancerzonych transporterów opancerzonych. Tutaj te zakupy no, powoli się zaczynają. Pamiętajmy, że to nie jest pojazd, który mógłby jakoś bardzo dzielnie działać na tej pierwszej linii, no ale na przykład jako taki ambulans albo na przykład jako pojazd transportowy dowożący żołnierzy, czy też ogólnie ludzi w pobliże, jak najbardziej. Ta ochrona balistyczna, przeciwminowa już jest czymś, co jednak chroni na przykład przed siedem sześćdziesiąt dwa, przed takimi lżejszymi środkami, przed lekką ręczną bronią przeciwnika. To już jest coś, co no, zwiększa nasze szanse przetrwania, zwiększa nasze bezpieczeństwo. A sam Tur sześć, oczywiście pojazd bardzo ciekawy, szkoda, że wyprodukowany w tak niewielkiej ilości, szkoda, że to jest pojazd, który jednak, no, czy ten, czy inny tego typu pojazd nie znalazł się w większej liczbie. Nie wiem, czy od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku no, stały się jakieś, nie wiem, czy od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku y, zawarte zostały jakieś umowy, które miały po prostu zapewnić, dostarczyć tego typu pojazd naszej Straży Granicznej. Z tego co wiem, to nie. A jeśli nie, to bardzo, bardzo szkoda. Niestety to zagrożenie jest coraz większe i coraz tam jest niebezpieczniej. I myślę, że sytuacja może być tylko gorsza. Nie liczę na, nie liczę na to, że będzie lepiej, może być tylko gorzej. I te środki stosowane przeciwko naszej Straży Granicznej, przeciwko naszym żołnierzom, przeciwko ludziom po prostu, no są coraz gorsze. Pamiętajmy, że to nie jest tylko chronienie granicy jako granicy, ale też ludzi, którzy tam mieszkają, zwykłych obywateli. No ale dziękuję za uwagę. Widzicie, że na materiał o turze szóstce, o turze było chyba pięć minut z ponad trzynastominutowego materiału. Zapraszam na dzisiejszego live'a o dwudziestej pierwszej. Zapraszam do wsparcia. Dziękuję za oceny, komentarze, dotychczasowe wsparcie. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.